Grewno. Tydzień drugi. Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Yes, Your Grace. I zaczynamy teraz tydzień drugi. W pierwszym tygodniu tam mieliśmy jakiegoś dezertera, musieliśmy wziąć w sprawę w własne ręce i go niestety, ale dźgnąć nożem. A teraz zobaczmy, tutaj mamy teraz więcej osób, które są chętne z nami porozmawiać. Mam tutaj jakiegoś generała, radowiński żołnierz, bankier, Lorsulia, wieśniak, Lord Eton, Petro. Może zaczniemy od lorda. Lordzie, chodź.
Hey.
Nazywam się Eton, jestem lordem Branki, wasza wysokość.
Za.
Będę tak zwięzły, jak to możliwe.
Zado.
Ktoś porwał moją córkę i oczekuje, że zapłacę 12 złota, by ją odzyskać.
Zo.
Rzecz w tym.
Zui.
Wyśledziłem ich i wiem, gdzie ją trzymają.
Odari.
Wszystko zaplanowałem, potrzebuję tylko twojego generała, który pomoże mi ją odebrać.
Zo.
Albo mógłbym po prostu zapłacić okup.
Zadu.
Tak czy inaczej, będę potrzebować twojej pomocy, wasza wysokość. Dam ci, generale, 2 tony złota. Nie, weź to złoto. Nie mam nawet 12, mam tylko 6. Aha, dam ci generała. No dobra, dam ci generała.
Obayawa.
Nie mamy wystarczająco dużo dostępnych generałów, wasza wysokość. Weź złoto. Nie mam złota. Przepraszam, nie mogę ci pomóc. A nie mogę. A mogę mieć po kolei. No i co teraz? Chciałbym ci pomóc, ale nie mogę. Weź to złoto. Weź to złoto.
Bye.
Nie mamy wystarczająco dużo zasobów, wasza wysokość. No przepraszam.
Ubayawa.
Mój generał jest zajęty, a moje złoto się kończy.
Ebo.
Życzę powodzenia w odzyskaniu córki.
Zoda boy.
A ja życzę ci, żebyś nigdy nie znalazł się w podobnej sytuacji.
Zoda.
Chroń swoje córki, wasza wysokość.
Zado.
Zapamiętam to.
Dawada.
Oj, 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 ale żeśmy teraz polecieli z tym. Okup. Obecna sytuacja w królestwie zmusiła króla Eryka do odmowy pomocy lordowi Etonowi. Dobra, lecimy może po kolei.
Oi.
Wasza wysokość, brak śladu potworów.
Oi. Oi.
Ale natknęliśmy się na tych bandytów. Rabowali wioskę.
Kaba.
Czerwona głowa, ostre zęby.
Abai.
Herb Radowili?
Iwawa.
Myślałem, że można go znaleźć tylko w książkach i starych rękopisach.
Yaboa.
Wygląda na to, że mamy jeden tutaj.
You.
Powiedz mi, czyj sztandar nosisz?
Aboy.
Czy to prawda, że jesteś z Radowi?
Joya.
Twój doradca ma rację.
Joy.
Radowia to mój dom. I wkrótce też twój. <laughs> Dlaczego tu jesteś?
Uba.
Co ty i twoi ludzie robiliście w pobliżu wioski?
Oyi.
Zarabiamy na życie. Jeden człowiek mógłby nazwać to grabieżą.
Zotai.
Ja nazwałbym to ciężką pracą.
Utayu.
Kto jest twoim liderem?
Oi.
Masz króla?
Kuiwaya.
Czy jesteś tylko barbarzyńskim złodziejem?
Voisai.
Jesteśmy wolnymi ludźmi.
Zadowój.
Nie kłaniamy się królom ani lordom.
Oj baka.
Odważne słowa jak na kogoś wkraczającego do innego kraju.
Kabao.
Odważne i głupie. Wystarczy.
Kuibawai.
Wasza wysokość, nie możemy pozwolić barbarzyńcom prześladować naszych ziem.
Oi bai.
Plądrowanie i zabijanie niewinnych ludzi?
Ubai.
Nie ma wątpliwości, że temu człowiekowi musi zostać wymierzona sprawiedliwość. Znaj moją ładność. Nie, ja bym go może zabił. Kurczę, już drugie morderstwo. Wrzucić do lochu? Zabijemy.
Bakabawe.
Żadna radowiańska świnia nie będzie grozić koronie. Ściąć go. Moi bracia o tym usłyszą i poczujesz ich trujący kęs.
Zazu. Doi.
Muszę porozmawiać o tym z Aurelą. Wątek zaktualizowany. Zobaczmy, co tutaj doszło. Główne wątki. A to są te potwory. Potrzeby ludzi. Uszkodzenia to nie. Rodzina. Pomoc przy weselu. Boska. Dobra. Okup. Na razie tam nic nie ma.
Doi.
Co o tym sądzisz, Audrey?
Ka.
Rodowianie? Tutaj?
Ubao.
Jak mogliby przejść przez góry?
Ubai.
Dlaczego mieliby grozić wojną?
We bai.
To dużo pytań, a potrzebuję odpowiedzi, Audrey.
Ubai.
Wybacz mi, wasza wysokość. Jestem po prostu zdziwiony.
I wo
Rozsądne może być rozważanie odnowienia niektórych starych traktatów.
Iba ua.
Porozmawiaj ze starymi przyjaciółmi. Zobacz, kto może nam pomóc.
Oi ba.
Przy naszych obecnych zasobach wojna przyniosłaby pewną porażkę.
Oi.
Poczynię pewne przygotowania. Bankier, Lorsulia, wieśniak, Pietro. Dawaj bankiera. Reprezentuję bank florencki, wasza wysokość. Słyszałem, że twój skarbiec widział lepsze czasy, ale jestem tutaj, aby pomóc. Jak to działa?
Tabu.
Jeszcze raz, jak to wszystko działa? Rozumiemy, że czasami ciężko jest być królem i chcemy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby pomóc. Oferujemy szybki i łatwy dostęp do złota lub zasobów, w zależności od tego, czego potrzebujesz. Nasz ekskluzywny pakiet oferuje 50 złota lub zasobów, które są natychmiast dostępne do Twojej dyspozycji. Bank dodaje tylko niewielką opłatę w wysokości 10 sztuk złota lub zapasu, w zależności od rodzaju pożyczki. Pożyczki spłacane są tygodniowo po 10, aż spłacisz dług, wasza wysokość. Nie obciążymy cię żadnymi dodatkowymi kosztami. O, jeszcze jedno. Udzielamy tylko jednego rodzaju pożyczki na raz. Więc jeśli chcesz pożyczyć złoto, nie możemy pożyczyć ci zapasów, dopóki pierwsza pożyczka nie zostanie spłacona i wzajemnie. I pamiętaj, pierwsza pożyczka jest bezpłatna. Oddajesz nam tylko to, co bierzesz.
A ciekawe, czy będę mógł potem z nim porozmawiać, bo nie wiem, czy zaryzykować i wziąć te złoto? Czy zasoby? Szkoda, że wcześniej z nim nie porozmawiałem, bo bym pomógł tamtemu lordowi uratować córkę. No żeż ty. Chcę wziąć złoto, zaryzykuję. Możemy zaoferować 50 złota do spłaty w 5 tygodni. Pamiętaj, pierwsza pożyczka jest bezpłatna. Wezmę to. Doskonale. Coś jeszcze, wasza wysokość? Na razie tyle.
Boya.
Bank florencki zawsze chętnie pomoże. Lorsulia.
I don't know.
Przynoszę nowiny, ojcze.
Un.
Asalia wymknęła się w nocy w zeszłym tygodniu.
I don't huno kal.
Wpadłam na nią, kiedy wracała do komnaty, cała rozbawiona i trochę wstawiona, tak mi się wydaje.
O funatsa.
Nie powiedziała, gdzie była, ale Cedani, głupia jak zwykle, powiedziała mi, co się stało.
Ushtalaka.
Te dwie urządzają sobie pogawędki przez cały czas, myśląc, że nie widzę.
Wata.
Głupia? Nie mów źle o swojej siostrze.
Kuriwaya.
Co w ciebie wstąpiło, Lorsulia?
Nafakala.
Asalia wymyka się na jakieś wesele, upija się, ale to ja jestem ta zła?
Oi, Kaba.
Lepiej porozmawiam o tym z Asalią. Wy, dziewczynki, doprowadzicie mnie kiedyś do szaleństwa. Ojojoj, tak to jest z córkami. Wieśniak. Wątek zaktualizowany. Rodzina Asalia. Słysząc, że Asalia wymyka się z zamku, król się zmartwił. Zdecydował, że najlepiej będzie ją skonfrontować, by potwierdzić wersję Lorsuli. Wieśniak. Wasza wysokość, mój drogi syn nigdzie nie może znaleźć. Tak to naprawdę głupi, mały szczeniak, ale nadal jest moim synem. Proszę, pomóż nam go znaleźć, wasza wysokość. Czy jest szansa, że możesz to zrobić? Wszystko, co możemy zaoferować, to złoto. Nasz generał spróbuje znaleźć twojego syna.
Boya.
Popyta i zobaczy, czy uda mu się wyśledzić twojego syna. Mam nadzieję, że wciąż jest w jednym kawałku. Dziękuję, wasza wysokość. Pietro.
Avino.
Wasza wysokość, boję się o moje życie. Myślę, że ktoś próbuje mnie dorwać. Co się dzieje?
Mbingamo.
Myślę, że ktoś mnie śledzi. Oni chcą mojej śmierci.
Kaboa.
Kim oni są?
Sekapo.
Nie wiem. Skąd miałbym wiedzieć? Nic nie zrobiłem, nie? Lepiej pójdę. Nowy wątek, archiwa. Zobaczmy. Zagubiony, umiłowany syn. Król wysłał agenta, by odszukał syna. Wieśniak był z tego bardzo zadowolony. Paroniczny lord. Okej.
Szkoda, że nie udało się z tym okupem. Niedobrze. Dobra, zerknijmy sobie co... Aha, wstań. I chodźmy, co dzieje się w królestwie. Ogrody? Królewska sypialnia. Chodźmy najpierw tutaj. Obraz z bocianem.
Do baboy.
Mamy wiele bocianów tutaj w Davern. To bardzo wdzięczne ptaki.
Kuwa ya.
Cholera, wyglądam na zmęczonego.
Ibangu.
A może jestem po prostu stary?
Baba de ya.
Kominek? Ten kominek jest pełen popiołu. Wieczorami jest tu całkiem przytulnie. Domyślam się. Jest tu coś jeszcze takiego? Łóżko? Fajnie by było iść się teraz na... <laughs> Fajnie by było iść teraz na drzemkę. Mam jednak wiele do zrobienia. O, Aurella. Idziemy do niej.
Inu.
Kochanie? Obcy barbarzyńcy odwiedzili nas w tym tygodniu.
Ibadabo.
Radowianie przybyli do Davern. Jeden z nich, bandytów, został przyprowadzony do zamku.
Ashabo.
Radowianie? To nie może być prawda.
Bastinas.
Myślisz, że chodzi o twoją, naszą obietnicę?
Daboa.
Może być. Co myślisz?
Emekuvala.
13 lat temu obiecaliśmy Zbirowi rękę naszego nienarodzonego dziecka.
Kaboa.
Bejran? Prawda?
Mamo.
Czy to ma znaczenie?
Ubala.
Po 13 latach w naszym zamku pojawia się Radowianin?
Kua.
A niech mnie.
Kano wadasta.
Tak, Lorsulia wkrótce stanie się kobietą i będziemy musieli znaleźć jej męża.
Dababo.
A Bejran, czarny charakter, przybędzie tu, aby zmusić mnie do spełnienia mojej obietnicy.
Kabo.
Jak mogliśmy obiecać rękę naszej córki, Radowianowi?
Yonabara.
Z nożem pod gardłem nie jestem pewien, co jeszcze moglibyśmy zrobić.
Anula.
Pomyśleć, że nasza córka poślubi jakiegoś barbarzyńskiego bandytę.
Estabo.
Nie możemy na to pozwolić, Eryk.
O.
Nie martw się, rozwiążemy to.
U.
Czy pamiętasz klątwę?
Ivana.
Nie chcę nawet o tym myśleć.
Uestela.
Miejmy nadzieję, że klątwa jest niczym innym jak mistyfikacją i zobaczymy, jak potoczy się sprawa z bandytą.
Ka.
Co my zrobimy?
Ulakava.
Jeśli Bejran kiedykolwiek pojawi się, by żądać ręki naszej córki, mam nadzieję, że nikt mu nie uwierzy.
Ioi.
Po prostu musimy grać głupa.
Akanu.
Chyba że pojawi się z armią.
Abate baruo.
Nie bądź głup. Jak zwykły człowiek mógłby sobie pozwolić na armię? Nawet my nie możemy.
Bibas.
Jak Radowianie mogliby dostać się do Davern?
Stina.
Na tym etapie wszystko wydaje się możliwe.
Uvina.
Wysłałeś tego bandytę do lochów?
Obawa.
Nie. Pozwoliłem mu posmakować sprawiedliwości.
Tiawa.
Cholera. Powinieneś był go najpierw przesłuchać.
Imbala.
O jednego mniej do zmartwienia. O, o.
Chyba pochopnie podjąłem decyzję z jego
Aba.
zabójstwem.
Akudu.
To takie nierealne. Poślubić księcia, nawet lorda. Tak, ale poślubić bandytę?
Ala.
Nie możemy tego zrobić.
Dibawo.
Będzie dobrze. Nie pozwolę, żeby ją zabrali.
Ibana.
Do zobaczenia później.
O.
Jestem przerażona. Poradzę sobie. W porządku. Zostanę tutaj. Mur zamku, ogrody. Asalia. Chodź tutaj, córo. Tak, ojcze? We wsi był ślub.
Wadadabowo.
Słyszałem, że w wiosce tuż za naszymi murami odbył się niezły ślub.
Wakakula.
Biorąc pod uwagę zasoby, które dałeś, aby im pomóc, na pewno tak było.
Koi.
Brzmi, jakby gościli rodzinę królewską.
Estubu.
Nie, oczywiście, że nie.
Ewalaka.
Słyszałam, co ludzie mówili, to wszystko. Daj spokój, wiem o ślubie.
Kuyoya.
Lorsulia powiedziała mi, co się stało. Skąd miałaby to wiedzieć? Och, oczywiście. Cedani.
Oh.
Cedani. Martwię się o ciebie.
Gabawoy.
Nie wybaczyłbym sobie, gdybyś coś ci się stało. Nie musisz się martwić, nic mi się nie stanie. Czy wiesz, jak tam jest?
Boydabo.
Co by się stało, gdyby ktoś znalazł księżniczkę w samą wiosce? Wszyscy pijacy, bandyci. Nic się nie stało, ojcze.
Ilakano.
Byłam inaczej ubrana, byłam ostrożna, nie jestem głupia.
Eleke.
Wiem, co robię. Chciałam tylko trochę rozrywki.
Kuwa.
Lorsulia powiedziała, że się upiłaś.
Wana.
To kłamstwo.
Akana oka.
Wiem, co robię. Potrafię o siebie zadbać. Ile razy ma to mówić? Och, Lorsulia.
Emne.
Odkąd skończyła 13 lat, myśli, że poślubisz ją z jakimś grubym, głupim księciem i odeślesz ją do innego zamku.
Kuna.
Jeśli zamierza być takim szczurem, może tak będzie najlepiej.
Uaya.
Czy dlatego ostatnio tak się zachowuje?
Uvadezilika.
Tak przypuszczam. Nie zmienia to faktu, że jest po prostu irytująca.
Boydaba.
I nie zmienia to faktu, że wciąż nie przestałaś jej wyzywać.
Da.
Jesteś uziemiona. Nigdy więcej wizyt na rynku, nigdy więcej grania w gry, nigdy więcej jazdy konnej. Na rynku.
Koi.
Nie będziesz odwiedzać rynku.
Anwana.
I co mam robić w tych zapomnianych przez Boga ścianach?
Elekinivi.
Ach, głupia Rosulia, nauczę ją lekcji. Przestań z wyzwiskami.
Oh.
Lepiej porozmawiam z Lorsulią. A gdzie jest nasza druga córka? Zobaczymy, co nam ma do powiedzenia.
Mury zamku. Jeszcze odwiedzimy lochy.
Uda.
Czy mogę służyć, wasza wysokość? Tylko się rozglądam.
Uba.
Czy rozważyłeś wypuszczenie mnie, wasza wysokość? Bogowie oszczędzili mi życie z jakiegoś powodu, wiesz? Jeszcze raz, dlaczego? O nie, masz to, na co zasłużyłeś.
Oitokoi.
Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Możemy iść na mury zamku.
Uarawa.
Generałowie i łowcy czasem przychodzą tutaj, aby ćwiczyć szermierkę. Kiciuś, Dusty. Lorsulia. Och, to ty. Asalia powiedziała mi, co się dzieje.
Ubataiboa.
Asalia powiedziała mi, dlaczego ostatnio czujesz się trochę przygnębiona.
Tabua.
Myślę, że i twoja matka i tak zaczęliśmy się domyślać. Przepraszam, że nie zdaliśmy sobie sprawy wcześniej. I dlaczego tak jest? Nie będziesz musiała poślubić nieznajomego.
Urbakubai.
Tradycja mówi, że dziewczyna w twoim wieku potrzebuje męża, ale obiecuję, że nie będziesz musiała poślubić nieznajomego.
Oya.
Dopilnujemy, abyśmy dobrze poznali księcia przed ślubem. Czas pokaże. Do zobaczenia.
Oi.
Pogadamy później. I to by było na tyle. Rodowiańskie ukąszenie. Aurela zgodziła się ze zmartwieniami Eryka. Bejran Zbir z Radowi był w drodze po najstarszą córkę króla Lorsulię. Lorsulia. Po dowiedzeniu się, dlaczego Lorsulia jest zdenerwowana, król zapewnił ją, że nie zostanie zmuszona do małżeństwa. Asalia. Słysząc, że Asalia wymyka się z zamku, król się zmartwił. Zdecydował, że najlepiej będzie ją skonfrontować, by potwierdzić wersję Lorsuli. Asalia wymykająca się z zamku bez pozwolenia króla przekroczyła jego granice. Król postanowił zakazać jej odwiedzenia rynku. Aurela. Królowa nigdy nie pozwoliłaby swojej córce poślubić Zbira. Ma nadzieję, że król rozwiąże tę sytuację, zanim będzie za późno. Też mam taką sytuację, że wszystko nam się uda, także możemy wrócić sobie na nasz tron i zobaczymy, jak minie nasz drugi tydzień. Siadaj na tron.
Zobaczmy, co ciekawego tu jest. Bank, płatność złota minus 10, nowe stragany. O, proszę, już mamy 2. Złota stan, generał minus 9, podatki mieliśmy 56, zostało nam 49. I to było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić kciukasa, komentarz. Ja już dziękuję i do usłyszenia w następnej części.